Odpalaj O B S.
Kanale. Dzisiaj jesteśmy z Szymonem.
Siema!
Tak, dzisiaj
Kurde, bo mnie ścina u ciebie.
Szymon. Na czym, Szymon?
Co?
Na czym rekord robimy?
Na Endlessie. Block Dash Endless.
Nie.
Jak coś, to, to nie jest moje, jak coś to, to nie jest moje główne konto.
Tak, widzowie.
To jest, to jest konto na telefonie, bo gadam przez telefon.
No, widzowie, jak chcecie zobaczyć live'y, zostawcie suba.
Zostawcie z dzwoneczkiem, lajeczka i wszystko. I komentarz.
Tak. Dobra, widzowie, tak jak mówiłem, robimy dzisiaj rekord. Nasz rekord jest sto trzydzieści...
Sto, nie, nie sto trzydzieści.
sto szesnaście, dobra, no.
Kurde. Uuu, ale uratowałem.
Nie no.
Żyję. Kurde, na telefonie nie umiem grać.
Aha.
Słabo mi się na telefonie gra.
No to graj na kompie.
Ja bym musiał go włączać.
Wiecie, Szymon trochę słabszy, ale trudno. I, sub- I napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków. Kurde.
Próbujesz mnie walnąć, ale nie. O kurde.
No. Ja cię.
Cię giacie.
Jezu, Szymon.
Prawie bym odpadł.
Po rekord.
Ale tak to jestem lepszy. Ale tak to jestem lepszy. Ała. Bo ja czasem klikam skakanie, a mi nie skacze.
Pyk na bananku sobie, widzowie. A.
Ej, dobra, dawaj Szymon teraz takie normalną rundkę.
Bum. Możemy normalną. Czekaj, widzowie, napiję się.
No, no ja już stworzę. S- yy, zapraszam.
Mhm.
Dobra, widzowie, damy Szymonowi trochę czasu, żeby się napił.
Czekajcie, bo mam reklamkę.
I co tam powiesz, Szymon, jeszcze dla widza?
Wbijajcie na kanał Kubolo.
Wbijajcie.
<laughs> O, Cannon Climb.
No to
Cannon Climb. Ciekawe, czy to w ogóle przejdę.
przejdziesz.
Bo ja jestem trochę bambiciozo. Bo ja jestem trochę bambicioza.
Ej, ty masz jakieś emotki?
Nie. Kurde, jestem na końcu, bo próbowałem trik zrobić.
A ja pierwszy.
Nie, nie jestem na końcu. Jakiś player slayer jest na końcu. Kurde, nie przejdę.
Mu- Trudno. To y, oglądaj mnie, Szymon, a ja pokażę widzom, jak się gra.
To w drugiej rundzie odpadniesz.
A no może. Teraz, żeby były te wałki z tym.
Jakie wałki z tym.
Super Water Park. Wa- Water Park. Dobra, widzowie, patrzcie, jak to się robi. Spi- Przeskakujemy. Tu nas wywala. O! Dobra.
No ja nie mogę oglądać, bo mi ciągle pokazuje te emotki, co robią ludzie.
Widzowie. <clears throat> Jestem trzeci, raczej to przejdę.
A jaka jest mapa?
Yy, super.
Super Water Park?
To ty byś i tak, i tak odpadł.
Nie.
No dobra.
Nie wiem dlaczego, ale możesz powiedzieć.
Co mogę powiedzieć?
Dla...
Co mogę powiedzieć?
Że, dlaczego nie lubisz tej mapy, tak?
Bo jest do niczego, kurde, tam jak bomby, bomby latają, kurde. Ten. Zawsze jak w nią gram, to zawsze jestem wkurzony. Prawie zawsze na niej przegrywam i dlatego nie lubię tej mapy.
Jestem pierwszy, dobra? Widzo, widzu, na easy.
Kumaja, kumaja, I say ora.
Przestań. Dobra.
Co przestań, co przestań? Kumaja, kumaja, kumaja.
Bo YouTube mi nie pozwala tak, takich długich odcinków robić. Nie wiem. Kurde! Ja gościa spiąstkowałem, a gościu mnie walnął. Dobra, tego, cześć!